Dzień dobry. Rozpoczynamy kolejny tydzień od wczesnego ranka, poniedziałek, ósmego lipca, godzina szósta rano i wskakuje kolejny podcast Prawa i Polityki. Dziś o nieco niewdzięcznym temacie, ale myślę, że szalenie ważnym. Szanowni Państwo, gdy mówiłem o pięknie zawodu dziennikarza, o tym, ile możliwości rozwojowych się z nim wiąże, chciałem pokazać, że to rzeczywiście piękny zawód, który warto wybrać, któremu warto poświęcić swoje życie, który może stać się pasją, który można pokochać, który no, daje mnóstwo wspaniałych szans. Zapomniałem was jednak o czymś uprzedzić. Jeśli wybierzecie ten zawód, to zawsze będziecie skazani na hejt. Nieważne, czy pójdziecie do mediów prawicowych czy lewicowych, choć szczerze powiedziawszy, wolałbym, żeby media nie były ani takie, ani takie. Ale zawsze znajdą się ludzie, którzy będą was krytykować, to po pierwsze. I dobrze, bo krytyka, co już wiele razy mówiłem, może przysłużyć się czemuś dobremu, ale czasem po prostu będziecie brutalnie hejtowani za to, że jesteście. Po prostu. Ostatnio przekonuję się o tym bardzo często, zarówno na Xie, jak i na YouTubie, bo mam czelność się odezwać. Obrywam za wygląd, za wzrost, za kolor swetra, za sposób mówienia, za rzekome braki w warsztacie dziennikarskim, za sprzyjanie jakimś opcjom politycznym, za wszystko. Nie mówię o tym dlatego, że jakoś mnie to porusza. Nie obchodzą mnie hejterzy i ich frustracje czy fantazje. Mówię o tym, bo jeśli jednym z celów tego kanału ma być promocja dziennikarstwa jako takiego i zachęcenie tych, którzy myślą o tym zawodzie do tego, by się nie bali podjąć kroku w tym kierunku, to czuję się również zobowiązany do tego, by wam powiedzieć również o tym.
Bo nie każdy jest gotowy na to, by zostać zmieszanym z błotem. Nie po każdym wyzwiska, obelgi spływają jak po kaczce. Niektórzy ludzie serio takie rzeczy przeżywają i czasami prowadzi to do tragedii. Dlatego tak ważne jest wprowadzenie nowych przepisów dotyczących mowy nienawiści. Chcę przy tej okazji przytoczyć fragment artykułu doktor Adriany Gawędy. Artykuł jest zatytułowany Hejt jako przejaw patologicznych zachowań i konsekwencja rozwoju technologicznego. Pisze pani doktor. Stosunkowo nową formą patologicznego zachowania staje się hejterstwo internetowe. Odnosi się ono do używania pogardliwego oraz obelżywego języka w ocenie różnych zjawisk społecznych. Omawiany rodzaj patologii społecznej narusza nie tylko normy moralne, ale również normy prawne chroniące godność człowieka. Etiologia zjawiska może mieć swoje źródło zarówno w zjawiskach pozainternetowych, jak również w uwarunkowaniach samej komunikacji internetowej. Hejterstwo stanowi formę dewiacyjnych zachowań obecnych podczas publicznych dyskusji. Szanowni Państwo, dlaczego o tym mówię? Być może to nie wy powinniście słyszeć te słowa, ale właśnie wszyscy prymitywni hejterzy. Nauka, psychologia klasyfikuje wszystkie takie zachowania, które mają na celu właśnie także w internecie, może zwłaszcza obecnie, wszystkie te zachowania klasyfikuje jako dewiację, jako patologię. Nie wiem, czy ktokolwiek chciałby być określony mianem patologii, czegoś odbiegającego od normy, czegoś obrzydliwego, czegoś nienormalnego. A jednak są osoby, które sięgają po takie narzędzia, które w ten sposób zwracają się do innych, które chcą w ten sposób albo się wybić, albo zaspokoić jakieś swoje ukryte fantazje, jakieś swoje dewiacje poprzez upadlanie innych. Natomiast chcę powiedzieć też tym z Państwa, którzy doświadczają lub być może doświadczą hejtu, że to nie wy jesteście problemem, tylko problemem są właśnie ci, których psychologia nazywa dewiantami.
To jest, to jest nienormalne. To, że wy jesteście odważni, że chcecie wyjść ze swoimi pomysłami, z różnymi ciekawostkami, ze swoim życiem do innych, nie jest niczym złem. Oczywiście, można powiedzieć, są też pewne granice, ale to nie jest złe, że chcecie zrobić coś dobrego. Złe jest to, że ktoś ma czelność wchodzić w wasze życie z buciorami. Tak, w pewien sposób, będąc osobą publiczną, tak jak ja jestem jako dziennikarz, czy wystawiając się, powiedzmy w cudzysłowie, na widok publiczny, narażamy się na pewne rzeczy, ale to nikomu nie daje prawa do tego, żeby robić nam krzywdę. A hejt, prymitywne wyzwiska, chamstwo to nie są normalne zachowania. To, to jest właśnie czynienie drugiemu człowiekowi krzywdy. To jest czasami może mieć nawet charakter przestępstwa czy wykroczenia. Takie rzeczy prowadzą naprawdę do dramatu. Teraz ostatnio mm, pisałem o, tekst o nowej wicepremier Wielkiej Brytanii, która wiele w swoim życiu przeszła, jest dosyć ciekawą osobistością, ale jednocześnie kontrowersyjną. I właśnie proszę sobie wyobrazić, że ona otrzymywała przez lata pogróżki, gdzie no, to, to były pogróżki o przeróżnym charakterze pod jej adresem, pod adresem jej dzieci. I jedna z osób, które takie maile do niej wysyłała, została w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku skazana. A u nas też to widać coraz częściej, coraz bardziej. No, na skrzynki y, polityków, y, dziennikarzy. Ja też to widzę na Twitterze. Wystarczy, że napiszę dwa zdania, wystarczy, że dam gdzieś serduszko i ktoś to zauważy i zaraz zaczyna się po prostu cała litania inwektyw, całe wiązanki. Ja nie muszę, zresztą nigdy nie piszę rzeczy, które jakoś byłyby niemerytoryczne, czasem ewentualnie w jakiś sposób zażartuję, ale taki, żeby nikogo nie obrazić, a pod tym pojawiają się takie tak plugawe wyzwiska, że no naprawdę no, najgorszego wroga tak się nie wyzywa, nie? A jednak, a jednak są ludzie, którzy myślą, że jeżeli takie coś zrobią, no, no to czują jakąś ulgę, daje im to poczucie mm, anonimowości i jakiejś takiej, no nie wiem, jakiejś takiej wyższości, tak? Ta, ta patologia no jest, jest coraz częściej, coraz częściej obecna, coraz częściej, coraz bardziej dotkliwa. Ostatnio była głośna ta sprawa zatrzymania, aresztowania księdza związanego z Fundacją Profeto i ze środkami z Funduszu Sprawiedliwości. Pojawiły się medialne doniesienia, że ten ksiądz miał być torturowany w więzieniu i tak dalej. I wiecie Państwo, co się stało?
Bo ogólnie on nie został zatrzymany przez służbę więzienną, tylko z tego co kojarzę, albo przez, nie, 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 nie chcę, nie chcę mówić nazwy, bo, bo w tej chwili już nie pamiętam, proszę mi wybaczyć, ale przez jakieś inne służby, tak? Do więzienia został wysłany y, później, ale to nie miało znaczenia dla, y, dla ludzi, którzy rzucili się na służbę więzienną, wypisując takie rzeczy, że to się w głowie nie mieści. A ci ludzie jeszcze niedawno y, pisali wszędzie murem za polskim y, mundurem, tak? I, i, i coraz, coraz częściej, tak, mamy do czynienia z takim czymś, że jakby masowo jest nakręcana ta spirala nienawiści, ona znajduje ujście w internecie. Ja kiedyś mówiłem właśnie, że um, tutaj odwoływałem się, bo myślę, że to jest dosyć ciekawe spojrzenie. Papież Benedykt szesnasty, jego poprzednicy też pisali takie listy na dni środków masowego przekazu, ale Benedykt szesnasty w jednym z tych swoich listów pisał właśnie o nowych środkach i pisał o internecie i mówił, że to jest taki cyfrowy kontynent. Ja bardzo lubię to porównanie, bo rzeczywiście zbliża ludzi, daje niesamowite możliwości, ale jednocześnie właśnie kiedy mówimy o tym cyfrowym kontynencie, no to mamy świadomość, że to jednocześnie jest przestrzeń, w której jest mnóstwo dobra, jak jakiś piękny ogród, ale w tym ogrodzie właśnie czają się jakieś takie bandziory, które albo chcą coś od nas wyłudzić, albo chcą nas oszukać, albo właśnie wyzywać, zrobić nam krzywdę. Nawet czasami nie mają poczucia, że no bo on wrzuci komentarz, on za chwilę zapomni, bo on pięćdziesiąt takich komentarzy na godzinę napisze, jak nie ma co robić, siedzi, jest sfrustrowany i, i wypisuje takie bzdury, no, no to on zapomni. Tylko że osoba, która będzie dotknięta takim czymś, to, to będzie o tym pamiętać. Ja nie, nie mówię znowu i nie muszę tego chyba jakby udowadniać, że, że jakoś mnie to boli, bo nie boli, raczej się tym nie przejmuję, ale chciałem Państwu właśnie jeden z takich komentarzy, na przykład pod moim adresem. I to jest bardzo delikatny, naprawdę bardzo delikatny komentarz, przeczytać. To było na portalu X. Ja skomentowałem jakąś, jakąś kwestię związaną z, z tym połączeniem, znaczy się nie z połączeniem, tylko z założeniem stowarzyszenia przez panią Polę Matysiak i posła Horałę, tak? I odpisała pani, która miała bardzo dużo różnych krzyży, matek bożych, wszystkiego. Napisała tak. Tej, śmieciu, z ciebie dziennikarz jak z koziej fizdy Rajzentasza. Puknij się w łeb. Spójrz na siebie, a wszystko opada. Nawet ręce. Także Co chwilę trzeba się z czymś takim mierzyć, co chwilę trzeba się spotykać z takimi, z takimi komentarzami. To samo jest pod moimi shortami, to samo jest w różnych innych miejscach. I jeżeli chcemy być osobami publicznymi, jeżeli chcemy działać w przestrzeni medialnej, w internecie, no to musimy się z tym liczyć, że znajdą się ludzie, którzy nie będą krytykować, bo krytyka uważam, że jest super. Można napisać, że ktoś, nie wiem, wykazał jakieś braki warsztatowe, można mu to udowodnić. Ale ja już wiele razy próbowałem, kiedy na X-ie portalu T V P Info ukazują się moje teksty, to często widzę właśnie, że ktoś komentuje, że to jest propaganda, że wy śmieci i tak dalej właśnie, że jakby no pseudodziennikarze, więc ja pytam, odpowiadam tym ludziom na tym X-ie. Często moje teksty, jeżeli to są teksty autorskie, są podpisane. Ja nie mam się czego wstydzić. Jeżeli ja weryfikuję informacje, jeżeli je sprawdzam, no, no to publikuję to, co, to, co wiem, tak? No, no, nie mogę zrezygnować z publikacji tylko dlatego, że ktoś poczuje się urażony tym, że napisałem prawdę. Oczywiście ja ją piszę w odpowiednich słowach, ale no, to, to jest moja praca, tak? Że, że pewne rzeczy muszę ujawniać. Czy też chcę i mam do tego prawo. To, to jest chyba oczywiste. No i, i pytam czasami tych ludzi bardzo grzecznie, szanowny panie, czy mógłby mi pan wykazać, gdzie tu jest propaganda? No, no to albo padają jakieś wulgarne odpowiedzi, albo nic nie ma, albo po prostu piszą jakieś rzeczy w ogóle niezwiązane z tym tematem. Nawet tego tekstu nie przeczytają, nawet do niego nie zajrzą, ale chcą po prostu sobie ulżyć, chcą wyładować swoje frustracje, chcą pokazać, że są patologią. Szanowni Państwo, nie przejmujcie się tym, jeżeli będziecie doświadczać takich rzeczy. A jeżeli będziecie dziennikarzami, jeżeli zdobędziecie jakieś zasięgi, jeżeli ludzie będą widzieć, że coś robicie, no, no to, to, to ze zwykłej zazdrości, ze zwykłej frustracji, a czasami z głupoty albo z jakichś zaburzeń będą chcieli wam dokuczać. Wybaczcie, może ten odcinek nie jest jakiś optymistyczny, no ale życie nie jest usłane różami, nie jest tylko pięknie. Dziennikarstwo to nie tylko wspaniała praca, spotkania z ludźmi, wielkie podróże, wielkie chwile, ale to też właśnie czasami takie bardziej przykre doświadczenia.
Chcę powiedzieć jednak, że warto, że nie zamieniłbym tego zawodu na żaden inny. Szanowni Państwo, dziękuję za wysłuchanie kolejnego podcastu Prawa i Polityki. Oczywiście, jak zawsze, zapraszam na kolejne odcinki. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i udostępnianie. Cieszę się naprawdę, sprawia mi ogromną radość, że ten kanał, który jest w rzeczywistości przecież bardzo młodym kanałem, ma już tylu subskrybentów, ma już tyle wyświetleń, ponad siedemdziesiąt tysięcy. W sumie oczywiście nie, nie pod każdym filmikiem, chociaż są filmiki, które mają ponad cztery tysiące wyświetleń. To naprawdę mnie cieszy i dodaje mi skrzydeł i chęci do dalszej pracy. Zapraszam też na inne social media, gdzie jesteśmy. To jest Spotify, gdzie są nasze podcasty. To jest Facebook, gdzie jest, gdzie są nie tylko różne informacje z, ze świata prawa i polityki, ale też ciekawostki podróżnicze, też jakieś takie, powiedzmy, rozmaitości, też filmiki. Będzie mi bardzo miło, jeśli, jeśli tam się też spotkamy, bo to też robimy przecież dla Państwa, a nie tylko dla siebie, chociaż dla siebie i dla swojej satysfakcji, dla pewnego samorozwoju. Taki kanał jest świetną sprawą. Szanowni Państwo, życzę dobrego tygodnia i do usłyszenia.